Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jest ze mną Andrzej Grabowski. E, Andrzeju, powiedz mi, mm, po filmie, e, w którym grałeś już u Patryka Vegi, Pitbullu, Polityka teraz. E, dlaczego?
No dlatego, że taki scenariusz napisał i ja się zgodziłem w nim zagrać. No to dlatego właśnie gram w tym filmie, ale ja nie, u Patryka grałem nie tylko w Pitbullu, grałem jeszcze w, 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 w służbach specjalnych, jeszcze grałem w Plagach Breslau, no i teraz w polityce.
Czyli można powiedzieć, że pan jest muzą Patryka. <laughs>
Nie. Nie, nie, nie można.
No tak zazwyczaj się mówi, jeżeli ktoś jest często u, u jakiegoś reżysera, to jest jego muzą. Ale na pewno macie ze sobą wiele wspólnego, tematy bardzo kontrowersyjne. Jak pan, jaką pan postać jest, jaką postacią pan jest w filmie?
No to pewnie wszyscy wiedzą, że gram postać prezesa wzorowaną na prawdziwym prezesie e, pewnej partii. No a jaką jestem postacią nie mam, bo filmu nie widziałem. To jest, no
A jeszcze nie. Ale jest dobra, zła, jak, jak została przedstawiona?
właśnie, no chciałem zobaczyć to. Właśnie przekonamy się, czy to jest postać dobra, czy jest zła.
Czyli zobaczymy, przekonamy się, czy to jest dobra postać, czy jest zła. A może tak być, że połowa społeczeństwa znów odbierze, że to jest dobra postać?
Tak to będzie, tak to będzie, tak to będzie na pewno, po, ponieważ ta y, wojna polsko-polska <laughs> doprowadziła do tego, że jedni powiedzą, no dobry człowiek, fajny, refleksyjny, drudzy powiedzą, nie, nie, nie. Zobaczymy, nie widziałem filmu, nie mam zielonego pojęcia, a to, że, że ja brałem udział w zdjęciach, to nic nie znaczy, bo ja nie wiem ani jak to zostało zmontowane. Poza tym ja nie, nie mam wrażenia cało, nie mam widzenia całości, jak ja gram dzisiaj taką scenę, jutro taką, jutro taką, jutro taką. W całości to dopiero jest, widzi się człowiek, widzi człowiek, kogo zagrał. A poza tym ja zawsze, mm, oglądając siebie później na ekranie, zawsze mam to wrażenie, jak to, to ja tak zagrałem, a ja, ja myślałem, że zupełnie inaczej zagrałem, więc pewnie tak samo będę myślał, oglądając film.
A ulubiony film Patryka Vegi jest taki?
Patryka Vegi, znaczy ja jaki film najba- najbardziej lubię film jego, serial Pitbull.
Jego najbardziej pan lubisz?
Serial, mówię.
Serial.
Serial Pitbull.
Też bardzo mi się podobał. Dziękuję panu bardzo za uwagę.
Chyba najlepszy.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.